Zebrałem 100 graczy Minecraft i wsadziłem ich na bezludną wyspę, żeby sprawdzić, czy uda mi się stworzyć cywilizację. Na północy, w malowniczej zatoce, zaczęło powstawać królestwo Riverdane. Na jego czele stał Chruszczow, który kazał do siebie mówić per królu. Jego poddani wykonywali polecenia, przynosili mu zdobyte surowce i traktowali go jak prawdziwego monarchę. Taki układ na pierwszy rzut oka wydawał się działać. Osada szybko się rozbudowywała, miała zapas jedzenia i surowców, a nawet własnego pupila. Co wy tu macie?
Chcę ci przedstawić istotę nie z tej ziemi.
Jak chcesz nazwać tą istotę?
Gdzie? Nie pytaj się go, pytaj się mnie.
Społeczność urządzała nawet imprezy integracyjne.
Pan kiedy
Stanął nad brzegiem.
Ale nie wszystkim w Riverdane podobało się władanie Chruszczowa. Nad Riverdane w zboczu góry swoją bazę postanowili zbudować Ruść i podległa mu grupa górali. Ale macie tu ładnie!
Dlatego wiedziałem, żeby wziąć Giegorka jako mojego naczelnego architekta.
Baza górali miała mieć dwie części. Ogólnodostępną salę tronową i ukryte za sekretnym wejściem olbrzymie hale, gdzie grupa miała przechowywać najcenniejsze łupy. Za to na płaskich terenach zachodniej części wyspy swoje osady praktycznie obok siebie zbudowały dwie grupy. Pokojowi gracze pod wodzą Pita Paki, którzy okrzyknęli się Paksjanami.
Zapraszam teraz do rządku, będziemy teraz przydzielać zadania.
Ja farmer.
Lewo.
Farmer.
Lewo.
Kopalnia.
Prawo.
I Zakon, który za cel postawił sobie stworzenie religii opartej o boski wizerunek świni. Będzie tu jakaś świątynia czy coś?
Oczywiście będzie cała katedra.
A czy wy nadal jesteście zakonem świni, tak?
Tak.
Czyli rozumiem, że kurczaki można hodować, ale świni już nie.
Właśnie. Ej, kura nam uciekła, kura nam uciekła, kura nam uciekła.
Cip, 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 cip.
W pobliżu zakonu i Paksjan swoją bazę zbudowała też gildia handlarzy, którym wymarzyło się zdobywanie wpływów na wyspie przez handel rzadkimi towarami. Problem w tym, że póki co takich towarów nie mieli, ale robili co mogli, żeby je zdobyć.
Ogólnie to czekam, aż chłopaki z handlarzów mi pomogą. Jestem tutaj bez drewna, a kilof mi pęknął.
Na pomoc Garfieldowi wybrał się sam lider grupy.
Ty gdzieś ty się wkopał?
Siema.
Masz kilof.
O, dzięki stary.
Poza pięcioma sformalizowanymi grupami, na wyspie było też sporo graczy niezrzeszonych. Ich sposób na grę był nieco bardziej chaotyczny.
Właśnie wykonaliśmy chrzest Krzysia!
Nie chrzest, to było
Krzysiu jest teraz lepszy.
Żadne morderstwo!
Kto to jest Krzysiu?
Krzysiu to był kurczak.
Wy przygarnęliście Elmo do siebie?
Jakiego Elmo?
Tula to taki mały kajtek.
Te, pull up! Weźmiemy go jako zwierzaka. Czekaj, złapię go! Złapię go! Ciało Boże! I Bóg twój!
Uciekaj, Elmo, uciekaj!
Dobra, nie chce mi się.
No i łatwo!